Jako trzeci utwór.
Aha, że trzy.
Teraz pieśń dziękczynna Miriam.
Czy to nie
Ten typ instrumentu szedł. Francja, Hiszpania. Śląsk jest właśnie stykiem, że Małopolska już nie ma tego dymlocha, prawda?
Tak, tylko mamy te ustnik.
No, a od Śląska do Wielkopolski już jest ten mechanizm po prostu zamiast tego tutaj na Człowiek i otoczenie, żeby natura człowieka pojęła naturę otoczenia. To, co z franciszkańskiego przekazu: pochwalony bądź Panie mój ze wszystkimi Twymi stworzeniami. Swoboda, swoboda, swoboda.
Myślę, że szczególnie cenny dla młodzieży jest kontakt z legendą polskiej muzyki ludowej Józefem Brodą, który prowadził prawie wszystkie największe festiwale w Polsce, a również za granicą. Jest to człowiek niezwykle zintegrowany, który swoim życiem głosi te prawdy, które objawia na scenie. Na bongosach.
Dzisiejszy koncert był dla nas dużym przeżyciem, myślę, dla młodych uczestników największym, dlatego że mieliśmy instrumentalistów, którzy w roku szkolnym najbliższym przystąpią do bierzmowania z klasy ósmej, a więc to młodzi, dobrze zapowiadający się utalentowani muzycy.
Człowiek niejednokrotnie musi zastanawiać się nad swoim wnętrzem, swoim duchem i w tym pomaga melodia, w tym pomaga słowo, w tym pomaga pieśń, która może już ma parę wieków i coś, co się tworzy na żywo, aktualnie patrząc na tych ludzi. Jestem wdzięczny za to spotkanie, które myślę też przeżyliśmy w takim duchu jedności i wiary i takiego człowieczeństwa, gdzie takim gestem często powtarzanym przez pana Józefa Brodę był ten gest głaskania, przytulania czy obejmowania.
Niektórzy ludzie zaczynają w to wierzyć, że to jest nowy znak kulturowego, dobrego obyczaju. Na pewno dziecko w to nie uwierzy, bo wie, że mama nie głosko go tak, tylko tak. Człowiek, natura, otoczenie, dobro, prawda, piękno. Ludzie się zaczynają witać w ten sposób. Pandemia minęła. Co się z nami dzieje? Nie zapomnijmy, że jest to fałsz. Rewolucja bolszewicka równie, pięść. Czy to jest pokój? Czy to jest poczucie bezpieczeństwa? Czy to jest naprawdę to? Każde dziecko wie, że to jest to. I jak się idzie do drugiego, to się powinno iść tak. I chciałbym o tym przypomnieć tylko. Kiedy zetknąłem się z taką osobowością jezuita de Mello, który powiedział, że w życiu człowieka są horyzonty żaby i orła.
Proszę tego nie traktować w kategoriach definicji, że jest sztuka wysoka i sztuka niska. Horyzont żaby jest horyzontem żaby, a horyzont orła jest horyzontem orła. Piękny kwiat przyziemny potrafi zachwycić, tak i czubek świerka istebniańskiego, który ma czterdzieści pięćdziesiąt metrów, też potrafi zachwycić. Na jor idzie, wiosna idzie, hej, na jarzy, hej, na jarzy, niech się darzy, na jor idzie, na jor idzie, święto
Czwarte. Podyktujesz czwarte, Bartoszu?
No, gdzie masz dziurę?
Nie, bo ja nie wiem, y, która jest modlitwa Zośki.
Po Miriam. A przed Barką.
Po Miriam, dobra. Dobra. Dobra.
I siódme jest Doliny.
Tak jest.
Wiecie, jak nagrali trzecią symfonię Góreckiego, która na cały świat poszła? Muzycy mają trzy miesiące wcześniej nuty na półkach. No tam skrzypce miały właśnie coś takiego zagrać. Dzisiejszy koncert jest zwieńczeniem warsztatów. Wykonaliśmy kilka moich kompozycji, które pochodzą z oratoriów Droga Nadziei, Gość Oczekiwany i Święty Piotr, a także kultowe Doliny, Kto swe dziadki miłuje oraz Ojcowski Dom.
Malarz ma pędzel, rzeźbiarz dłuto. Ja mam do dyspozycji coś takiego. Albo mogę wziąć kawałeczek słomki.
Sam dzięki Józefowi pochyliłem się bardziej nad folklorem, bo wydawało mi się, że folklor to jest y, jedynie śpiewanie przy alkoholu sprośnych piosenek, ale zobaczyłem, że to są bardzo cenne wartości, które są przekazywane z pokolenia na pokolenie i które są właśnie zapisane w niezwykle dowcipny i ciekawy sposób w pieśniach.
Te wszystkie osoby chciały tutaj przyjść, nie było absolutnie żadnych nacisków. Zgłosili się, była to jak najbardziej dobrowolna chęć uczestnictwa w muzykowaniu, w poznawaniu materiałów muzycznych. Sporo kompozycji Janusza Kohuta, z którymi zetknęli się pierwszy raz. Wiadomo, treści i tematyka religijna. Również kilka pieśni liturgicznych wykonaliśmy wspólnie razem. Tak więc całkiem nowy dla tych ludzi repertuar, bliżej nieznany, bardzo szybko opanowany, a myślę, że efekt finalny był, jak publiczność zauważyła, chyba bardzo piękny. Tak więc bardzo serdecznie dziękuję również tym młodym ludziom, którzy zechcieli nam pokazać odrobinę swoich umiejętności instrumentalnych i wokalnych.